Mietek! Obiad! Bardzo mielony z tygrą! Bo ja pragnę ciebie więcej, nie od dziś. Ty jesteś wyjątkowa jak V I P. Siedzę tu parę lat, spitalam stąd tam. Tunel już jest i spitalamy w nocy. Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam. Dobra, posła menda, szybko, szybko pod dywan! Dawaj, szybko pod dywan, człowieku! Jedziesz z tym! Nie, dlaczego mi to zrobili? Jak znowu od zera? Wychodzę! Wychodzę, nie w tę stronę, w drugie. Człowieku, to jakie mam zarobić? Co jest dwadzieścia jeden rolek? Zlituj się, gościu, dałbyś sobie trzydzieści chociaż. I tu jest dama! Środek! Tak, tak, tak! Jest, stary, jest! Wygrałem papier toaletowy. Yo! Daj coś! Mendo! Słyszałem jakiś e, huk, tak. Wariacie, ja też słyszałem huk. Sebastian jajcami se tuk. <laughs>